Siema, w dzisiejszym odcinku powiem wam dziesięć powodów, dlaczego nie powinieneś pochłaniać burgerów. jeden. Burger jest niezdrowy i mówi to nawet Wikipedia, sam se zobacz, ty kradzieju. dwa. Jeśli ugryziesz chociaż jeden mały kawałeczek burgera, to twoje komórki mózgowe zaczną randomowo znikać po jednej sekundzie. trzy. Tu masz grafikę mężczyzny imieniem Jacek przed burgerem, a tu masz go po zjedzeniu burgera. cztery. Spróbuj mi zjeść tego burgera, a cię zastrzelę. pięć. Burger, który trzymamy w rękach, jest stworzony z sześciu do ośmiu składników, z tego powodu każdy z tych składników ma bardzo dużo kalorii i także może być niezdrowy lub otruty arszenikiem przez Sprite'a. Mówię to tylko dlatego, żeby film miał więcej czasu oglądalności. sześć. Przelej mi na konto sto pięćdziesiąt złotych. siedem. Czy naprawdę jest to lepsze niż herbata? Naprawdę? osiem. Stawiłbym tu coś, ale mi się nie chce, bo jestem zbyt tłusty. dziewięć. Firmy typu Burger King i McDonald's cię oskamują, jak tam pójdziesz. dziesięć. Wiem, że ten burger jest pyszny, dlatego go zjem.